Nazywam się Stefan Staniszewski, jestem projektantem wzornictwa przemysłowego i współtwórcą marki Kyuka.
Nazywam się Inka Pyda, jestem współwłaścicielką marki Kyuka Design. Odpowiadam za sprzedaż, marketing, storytelling, relacje z klientami i rozwój biznesu.
Ja myślę, że dzisiaj dobry wzór to taki wzór, który nie podąża za trendem. To wzór, który stawia na jakość. To wzór, który stawia na długie życie produktu i wyklucza konsumeryzm szybki.
Kyuka po japońsku oznacza życie jak wakacje, przyjemne życie. Tak właśnie wyobrażaliśmy sobie tę markę, że będziemy tworzyć przedmioty, które dają radość, pozwalają się zatrzymać, wzruszyć, odpocząć.
Tak naprawdę każdy projekt zaczyna się od rozmowy. Od rozmowy, od dyskusji, od próby wyobrażenia sobie, zdefiniowania, czym ma być końcowy produkt.
My od początku wiedzieliśmy, że chcemy tworzyć produkty, które będą trwałe i tak naprawdę rzeczywiście zaczęliśmy od świec i świece są ciągle naszym głównym produktem, natomiast świece Kyuka to nie są po prostu świece. To przede wszystkim piękne formy, dobre wzornictwo i przedmiot, który ma żyć dużo dłużej niż świeca. Porcelanowy pojemnik, nawet kiedy świeca już się wypali, można umyć zupełnie do czystości i wykorzystać go w inny, dowolny sposób. Może być szkatułką na biżuterię, może być pojemnikiem na sól do kąpieli, na kosmetyki, ale też przede wszystkim piękną, ponadczasową, wyjątkową ozdobą do wnętrza.
Używamy porcelany, używamy kamionki. Dwóch rodzajów porcelany. Pierwszy, nasz ulubiony w zasadzie, to jest Parian. Kolejny materiał to kolejna porcelana, czyli francuski Limoges. Trzecim materiałem jest rodzima kamionka ze Śląska. To, że jesteśmy Kyuka, to, że Czerpiemy z rzemiosła japońskiego, z jakości rzemiosła japońskiego, nie oznacza, że jesteśmy oderwani od miejsca, w którym jesteśmy. Poszliśmy nietypową drogą, bo po pierwsze robimy to sami, projektujemy sami, produkujemy sami, sami prowadzimy sprzedaż. Więc jesteśmy taką małą fabryką wszystkiego w zasadzie. Minimalistyczne, funkcjonalne, niekrzyczące, zdecydowanie w trendzie quiet luxury. Uzupełniamy się z Inką w takiej formule, w jakiej wydaje mi się, że w dużych też firmach uzupełnia się dział designu z działem marketingu, czyli w permanentnym zwarciu. Śmieję się oczywiście.
Nasi klienci, klientki to wyjątkowi ludzie, to ludzie wrażliwi artystycznie, estetycznie, ludzie kochający sztukę, ludzie poszukujący jakości, ludzie poszukujący dobrych wzorów.